Zobaczcie. To jest ślimak. I jest właśnie na trawie. Ten oto ślimaczek. Tutaj jest. Zobaczcie. Idzie sobie. Ale fajne. Co? Pięknie. Uwielbiają swoją trawkę. Ale pycha. Zobaczcie, jeszcze tu bardziej. Jest przepiękny. Jakby z niego iskry przyływały. Pokazać wam jeszcze jedno cudo. Piękny ten kwiatek, co? Jestem dziś na cmentarzu. I patrzę sobie, jak żyją te ślimaki. Może nawet dam mu to. Nie, ślimaki nie lubię. Może i go pogłaskać? On się mnie nie boi. Zakochaliśmy się. I to bardzo mocno. Kocha mnie. A ja go też. Jest taki słodziutki. Cześć, Mileńka. Jak tam dziś dzień ci upływa? Wszystko okej. A jak u ciebie? Też wszystko okej. A jak twoja matka? O, znowu, tak jak zawsze. Babcia już nie żyje. O, współczuję. Moja babcia też nie żyje. Też współczuję. W swoim torebce. I to jest właśnie dzisiejszy Condelobes. Uwielbiam kwiatki, bo są takie soczyste i fajniutkie, że nawet nie wiem co. A co z tego? Przecież nikt nas nie usłyszał. Wiecie co, widzowie? Ja za chwilę pójdę. Ale zobaczcie, jaki utał. To Pan Jezus mówi. I to prawda. On chce, żebyśmy nie brali w swoje sprawy, ale dzikuś nie chce. Mój dzikusiek.
Dzikuś, a co najbardziej lubisz? O, nie wiem, chyba trawę taką, czy trawę zielenistą bardziej, czy trawę jasną, czy jakieś kwiatki. Nie wiem już, co lubię, czy co nie lubię. To skomplikowane dla mnie. Przecież jestem tylko ślimakiem. I chodzę tak wolniutko, jak nawet nie ślimak. A to kwiatek. Okej. To coś dzisiaj robisz? Szukam takiej bardzo zielenistej trawy. Gdzieś tu mrówka. Nie, to tylko kwiatek. Okej. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, Zdzisiu. Powiedz mi jeszcze coś. Co ty właśnie tutaj robisz? No, powiedziałam ci przecież! No, ale ja nie wiem w ogóle, co mówić. Uuu, ja się na ciebie denerwuję. Zdziśku, nie denerwuj się. Przecież to ja, Lena. Może przyjdzie tu moja mama. A może nie. Żeby tu przyszła, bo ja już nie chcę tej awantury z tobą. A co ta awantura? Przecież ja mam swoją własną drogę do życia. Przecież jestem z życia ja i ławię. No, fajnie ci radzisz. Okej. Idziemy na 10-minutową przerwę obiadową. Haha, Lili, mam na imię Gli. Ja mam na sobie 20 dni. Mam na sobie gierki wielkie. Ale czerwień. Widzicie to? Widzicie, jaka była czerwień? Właśnie zasłoniłam kamerę i była taka czerwień. Chodź, Zdzisiu. Zdzisiu. Zdzisiek. O, jesz. Okej. Nie lubi się przeszkadzać ci w jedzeniu. To ty taką szukałeś. Nie lubię. Nie przeszkadzaj, bo naprawdę tego nie lubię. A ty to z ciebie kupa. A zapomniałam. Opowiadałam taką piosenkę.
Na tapczanie, na kibelku siedzi leń, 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 leń. Nic nie robi cały dzień. Nic nie robi cały dzień, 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 dzień. O, wypraszam sobie, jak to nic nie robię. Przecież kupkę robię na kibelku. Uuu, wybaczam sobie, jak to nic nie robię. Przecież kupkam na kibelku. Uuu. Okej, to nieważne. Pomódlmy się za tego Pana. Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. No Zdzisiu, też się przeżegnaj! Ale ja nie umiem się przeżegnać. Okej, to teraz mówię. Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Okej. Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. No powiedz amen. Amen. Okej, odsuwamy Pana Jezuska. Uwielbiamy Cię. Kochamy Cię. I tak był z jedną ręką, a z jedną nie. Zdzisiu, idziemy. Zdzisiu. Za chwilę wrócimy, albo jedz tą trawkę. No przecież lubisz. A ja nie będę ci odmawiała. Pa, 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 pa. Zdzisiek! Zdzisiek! Obudź się, ty martwy! Muszę tu. Jesteś żywy. Zdzisiu, odezwij się! Zdzisiu! O, już nie krzycz tym telefonem, ale ja się o ciebie martwiłam. <laughs> No i dokończę piosenkę. Na tapczanie siedzi leń, leń, leń. A na kibelku siedzi leń, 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 leń. Nic nie robi cały dzień, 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 dzień. Wypraszam sobie, jak to nic nie robię. Na tapczanie. Zdzisiu! Zdzisiu.
Gdzie to jest? Tak gdzieś. Chciałam wam pokazać samolot, ale się nie dało. 2, 1, 2. O, widzisz? Gdzie się ty chowałeś? Ja cię kocham, Zdzisiek! Gdzie ty? Zdzisiu! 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 Na 11 minutach musi to być. Zdziśku. Gdzie Zdzisiek? Chyba tu? Albo tu? Zgubił. Zdzisiu. Okej. Jeden. Dziś. Zdzisiek. Teraz cię ukochamy. Ale musi przyjść 15-minutowy. Zdzisiek! Zdzisiek! Kochamy cię, Zdziśku! Kochamy cię, Miśku! Dlaczego? Dlaczego wy śpiewacie tutaj? Nie wiem. Dlatego, że mama mi mówi. Ja to Zdzisiek, ja to Misiek, ja to koń, ja to Doń, ja to Don Casita, ja to Don Casilda, to jest to. Przestań! Przestań mówić, że ja to Zbyszek! Ale przecież tak kochamy, Zbyszku. Jeden. Ale ja cię nie. O! Ho! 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 Załamałeś moje serce. Pa! Oglądajcie nas, Zbyszek i Myszek. Ale jeszcze nie. Jeszcze jedna minuta ze Zbyszkiem. Okej.
Dzień dobry. Oglądajcie na mój kanał. Zbyszek i Bysiek. No, Zbyszek i Lena. I ślimaki. Zbyszek, Lena i ślimaki. Ale jeszcze raz zobaczcie tego Zbyszka, bo ja uwielbiam go. Zbysiu, Zbysiu, ty mój kabysiu, Zbysiu, my tą na dyszu. Oglądajcie i subskrybujcie Asię Han. To jest moja przyjaciółka i trzeba ją subskrybować. I Zbysiu, Zbysiu, pa, pa, kochani, to ja, Zbysiek i Kwiatek.